Siemano, witamy serdecznie w kolejnym odcinku na naszym kanale.
Witamy.
Na zapowiadanym odcinku drugim z ogrodu trochę się zmieniło od ostatniego czasu. Tutaj się za dużo nie zmieniło. Ja mówiłem od razu, że to tak będzie, jak właśnie tu widzicie, czyli to jest ten gratis wspomniany, gdzie mówiłem, że oni mieli go zutylizować, ale co tam tak się łapiesz za...
Drapię się.
Co robisz?
Drapię się, bo mnie zaswędziało.
<laughs> Właśnie. Mieli to wyrzucić, więc pomyśleli sobie, ta szkółka, która nam wysyłała drzewko, to zobaczycie na samym końcu, a damy im, a może im się przyjmie. No niestety raczej nic z tego nie będzie, żadnego pąka nigdzie nie widać. Oczywiście i miedzianowane było, to znaczy miedzianem pryskane i było podlewane i było też wapnowane, jak z pustego i Salomon nie naleje. O, to jest najlepsze określenie tego. Po kolei. Wisienki, tak jak widzicie, porównując do czereśni, które tam są w tle, też kwitną, ale nieco później, mimo że też są pestkowe. Ta jest nieco bardziej rozwinięta, jeśli chodzi o kwiaty, niż na przykład ta, bo tu mamy dwie wiśnie łutówki. Kto nie oglądał, po prostu powtarzam to, co było. O tą się nieco martwiłem, dlatego że korzeń troszkę obciąłem, jak ją przesadzałem, ale tak jak widać jednak to miejsce tutaj, ta część jest dużo lepsza dla drzewek niż tam, co było. I teraz nie wiadomo, co było przyczyną, czy ta linia, czy ta ziemia, ale będzie pewnie jedno i drugie. Wiśnie łutówki, tak, czereśnia. Ta najbardziej mi pasuje, że to może być tamara. Dlatego, że też te gałęzie się tak rozkładają poziomo, a tamara właśnie rośnie bardziej poziomo, ma bardzo duże przyrosty poziome. To tu zresztą widać. Ta już jest wyparta, to też widzieliście na wcześniejszym odcinku, tymi kijami, które pomagają, bo jak był deszcz, to te gałęzie się tak wyginały, że dotykały do ziemi i wtedy te cwane mrówki potrafiły sobie po tych liściach wejść na to drzewo i wyjadać czereśnie, jak to ja mam wyjadać, a nie ona. Tu jest czereśnia ukraińska. Bardzo mało informacji na YouTubie jest o tej czereśni. W Google'ach można znaleźć, bo tam szukaliśmy, jak sugerowaliśmy się Googlami, jak szukaliśmy czereśni, żeby miała duże owoce, żeby była dobra i ukraińska właśnie taka była i taka przyjechała. Jakie ma owoce, ciężko powiedzieć, bo jeszcze nie miała owoców, ale tak jak widać, ta, ta i tamta były tam za płotem, a teraz są całe białe, więc może coś w tym roku będzie. Tu mi coś bzyka za plecami, czyli hard work, zapylanie przez pszczoły. Gdzie ta pszczoła jest? Mi tutaj latała, chciała mnie ugryźć.
Może to jakiś bąk.
Ta, bąk to wiesz.
Nie? <laughs> Patrzcie, całe oblepione. I teraz tak. Oczywiście nie każdy kwiat będzie owocem, bo raczej tak się nie da. Dobrze by było, ale tak się nie da. I tu naprawdę ta czereśnia, będzie też kolejny film. Zobaczycie, jakie ona ma owoce. Słychać mi te pszczoły, gdzie one latają? Żeby mnie tam nic nie ugryzło.
No właśnie, mogłaby cię ugryźć.
Tu jest niby też tamarat, nie? Ta mała, ale ta najgorzej dostała, bo ona rosła całkowicie w takim miejscu. Co ty tam masz za skrzynię? Marchew? Co tam w końcu po prawej?
No. No.
I tam w ogóle było totalnie sucho, słońce cały dzień, porażka. I ta dostała najwięcej. Mam nadzieję, że szybko się to wszystko zmieni, bo tu w tym miejscu od godziny 15 jest cień. Zresztą cień, nie cień, ale generalnie jest sytuacja taka, że wszystko ładnie rośnie i wszystko jest wspaniale. Więc <laughs> no. Dalej, Wega. Wega, którą widzieliście już kilka razy na naszych filmach związanych z drzewkami. To jest największa, najstarsza czereśnia z drzewek, które mamy tu, które sadziliśmy po wprowadzeniu do tego domu. Ona też ma zawsze bardzo dużo owoców, ale to drzewko, tak jak Wam już kilkukrotnie zaznaczałem, byłoby 3 razy większe, gdybym go nie zrobił tak, jak zrobiłem. Czyli obcięte tylko na dół, więc jest wspaniale. To małe drzewko jest to śliwka węgierka dobrowicka, która też nie miała ani jednego owocu. W tym roku mam nadzieję, co widać zresztą już nawet płatki już gubią, bo trochę wiatru było dzisiaj i raczej widziałem, jak te pszczoły tu pracowały tak samo, więc myślę, że coś będzie. Tylko trzeba uważać, żeby się to drzewko nie złamało, bo naprawdę jest bardzo małe, a jakby miał być teraz każdy kwiat owocem, to będzie ciężko. Tu też jest dziwna rzecz, jeśli chodzi o tą morelo śliwę, bo te kwiaty fajnie się rozkwitły, ale one są takie dziwne. Tak jakby poprzemarzały, jakby jakoś tak, co czy mi się wydaje tylko, raczej nie, nie? Ta dziwna rzecz.
No tak słabo wyglądają.
Patrz, o Jezu. Ty, przemarzły na bank. No, ja tylko dotknąłem, a on spadł. To ciekawe, czy coś z tego. O Jezu. Pewnie nic z tego nie będzie. O, masakra. A bardzo jestem ciekawy tej morelo śliwy, ona ma opinię dość dobre. Nawet pan prowadzi taki kanał Info Uprawa. Pozdrawiamy pana serdecznie, mimo że pewnie nas nie obejrzy, ale on też sobie zakupił taką właśnie morelo śliwę. Podobno to jest fajny owoc. To Tamara też oblepiona. Zaznaczę, że wszystkie drzewka były miedzianem pryskane 2 razy, a brzoskwinie były pryskane oprócz tego jeszcze sylitem 3 razy, więc więcej niż było potrzeba.
A z tymi brzoskwiniami zaraz Wam coś powiem, bo normalnie. Patrzcie, grusza konferencja. Pierwszy raz ma kwiaty. I też jest to bardzo dziwne.
Ale to chyba większość tych drzewek, które przenieśliśmy stamtąd, mają kwiaty.
To co? No wszystkie mają, tylko one tam pewnie też by miały, tylko później jak będzie susza i będzie cały czas słońce, no to nic z tego by nie było, bo czereśnie na tych trzech małych, które pokazywałem, przecież nie było czereśni w ogóle. Bo to wszystko to potrzebuje wody i no źle tam było. Ta grusza, jeśli to jest małe drzewko, ono praktycznie było tak zahamowane przez te 2 lata, kiedy tam rosło, że tu dopiero odżyje. Naprawdę. Bo takie załatwiłem, że szkoda gadać. Lobo, jabłoń lobo. Patrzcie, na tym etapie praktycznie wszędzie z każdego pączka jest jakiś liść. Tu nawet patrzcie, kwiaty. Tu, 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 tu. Ile kwiatów. Więc zakładam, że ta jabłoń teraz dopiero odżyje. Bo też by było, tak by nie było. Pięknie jest. No. Tutaj płaska brzoskwinia. Prawdopodobnie będzie to Saturn, bo to przeważnie jest ta odmiana. Pryskane wszystko było na kędzierzawość. Tak jak mówiłem, sylitem 3 razy i nawet miedzianem 2 razy. Kwiaty tu są takie. Musisz tego kwiata na przykład pokazać. Takie ładne, różowe, rozwinięte, na pewno już zapylone. A wiecie, dlaczego Wam to chcę pokazać? Dlatego, że to drzewko, wtedy, kiedy była ta felerna niedziela, to było dzień po tym, jak byłem w Żorach. Wtedy sobota była piękna, ciepła, a niedziela padał śnieg, był mróz. I to już praktycznie te pąki były takie na granicy pęknięcia, jeśli chodzi o kwiaty. I co cię mówiłem, żeby to okryć. To było okryte agrowłókniną tą białą. Dostało trochę tu czubek przymarzł, tutaj się ułamał, bo tak wiało, że normalnie ta agrowłóknina była taka, to była taka blokada do tego wiatru, że drzewko całe latało. Pąków trochę spadło tak samo, ale to mimo wszystko było lepsze niż w ogóle nie okrywać, bo jak się okazało, bo porównując do tej Red Heaven, może najpierw przejdziemy do Red Heaven i potem się jeszcze na chwilę cofniemy.
Jak się okazało.
Spójrzcie tu, tu nie było w ogóle okrywane i jeśli chodzi o te zielone listki, one puszczają i wszystko jest pięknie, ale jeśli chodzi o kwiaty, no pokaż te kwiaty. To jest katastrofa. Ja tylko mam nadzieję, ale raczej nie, bo jak te słupki dostały w środku, w tych kwiatach, to nic z tego nie będzie. I tak to wygląda, że właśnie tak to się stało, bo naprawdę lipa. Kwiaty poprzemarzane.
A tyle kwiatów, całe drzewo było różowe. No i co? I się tak jakby te kwiaty się rozwinęły do tego momentu i się zatrzymały. Także lipa. Chodź, cofniemy się do tego, co nie było na poprzednim filmie.
Jesteś niewyraźny.
A teraz jestem wyraźny?
Teraz tak.
Pamiętacie, jak Wam mówiłem wcześniej, że dwie brzoskwinie przyjadą do nas, czyli Harnaś i Inka. Spójrzcie nawet tu na Inkę. I kwiaty już ma. W pierwszym roku, powiem Wam tak, powinno się kwiaty oberwać, żeby drzewko się lepiej ukorzeniło, ale nie wiem, czy nie zostawię kilku kwiatów bliżej tu środka, żeby się nie złamało, bo jak tu by były raz, dwa, trzy brzoskwinie, to by się to złamało, takie cieniutka gałązka. Zobaczymy, jakie to są, bo no, kwiaty w pierwszym roku od razu fajna sprawa, nie? I ta harnaś, ona też żyje, bo widać, że tu będzie miała kwiaty. Widać to, nie? W tym miejscu. Tak. Tutaj ładnie listki puszczają. Nieco gorzej niż Inka, ale też jest ok, więc myślę, że jak będzie kilka owoców, to może jeden, może dwa na takich małych drzewkach się zostawi, żeby mimo wszystko się ukorzeniły, ale żeby zobaczyć, czy nie kupiliśmy kota w worku. Jabłoń. Papierówka, malinówka. I to jest ciekawa rzecz, co chcę pokazać. Tylko pionowe takie były tyczki, czyli ta wyższa to jest papierówka, a ta niższa malinówka. Pokaż, że to już ma kwiaty. Patrzcie, tu będzie kwiat, tu będzie kwiat, tu, tu, tu. Normalnie będą owoce w tym roku. I tak jak tam mówiłem przy brzoskwini, powinno się to oberwać, te kwiaty, ale nie wiem, czy tam jakieś papieróweczki się nie zostawi, nie?
Te.
Bo może być już w tym roku, więc wykorzystamy to. Słuchajcie, jeśli chodzi o kolejną rzecz, którą taka cenna informacja, o której aż wstyd się przyznać, mimo że jestem z zawodu technik ogrodnik. W zeszłym roku, kiedy nie było tych drzewek tam z ogródka przeniesionych tu jeszcze, i smarowaliśmy pierwszy raz klejem entomologicznym, czyli ten klej na mrówki, gdzie się smaruje tutaj. Patrzcie. To jest też posmarowane, zobaczcie, poprzyklejane są różne owady. I nie zwracałem na to uwagi, jak to było posmarowane, bo no posmarowaliśmy pierwszy raz, tak jak mówiłem, ale co mnie zastanowiło, nawet Ci to mówiłem kilkukrotnie, że nie ma w ogóle mszyc na czereśniach, a co roku były, trzeba było pryskać zawsze czymś tam na mszycę. I okazało się co? Że jak posmarujemy klejem entomologicznym, to mrówki, które nie są pożyteczne, wnoszą na drzewko mszyce. I wtedy mamy mszyce na drzewkach. A jak zrobimy to w porę, czyli wczesna wiosna, tym klejem, każde drzewko, nawet tutaj w tym przypadku jak mamy brzoskwinię, no to nawet ten słupek, który wypiera, to widać, też jest posmarowany, żeby te mrówki nie przeszły przez tą blokadę, żeby się przykleiły, jak będziemy się...
Albo jak są przyczepione jakimś sznurkiem albo liną, to też się to powinno smarować, żeby potem nie weszło.
Tak, żeby te cwaniaczki nam nie weszły. Więc naprawdę uważam, że dużo lepsze rozwiązanie jest posmarować pień drzewa tym klejem, niż później pryskać na mszycę, bo to jest bardziej mniej szkodliwe. O, może nie bardziej, tylko mniej szkodliwe. Więc słuchajcie, tutaj tak to wygląda. No nie wiem, zobaczymy jak to będzie, bo te drzewka jak do nas przyjechały, to było tak, że od razu zostały, przyjechały w środę chyba i w czwartek już je pryskałem sylitem. Zakładając, że nie będzie kędzierzawości, bo to jest straszna choroba dla brzoskwiń, no by nie było tej kędzierzawości, bo to strasznie osobie drzewo. I zobaczymy, co to za cuda. Czy jedna, czy druga, czy trzecia, czy czwarta. No sam ja liczyłem na takie zbiory w tym roku, tu na tym, że... A może akurat, nie wiadomo, nie?
Może.
Tak wygląda nasz wspaniały sadek. Spójrzcie na tę biel kwiatów czereśni. Oblepione całe. Pszczół akurat w tym momencie nie widać. Dziś mamy nieco chłodniej, ale generalnie jest tak, że latają i robotę robią. Wczoraj był słoneczny dzień, to jeden wielki bzyk był i po prostu nic więcej. Więc naprawdę chciałem to pokazać na tym etapie, czyli kolejnym etapie wzrostu, rozwoju, wiosennego rozwoju tych naszych drzewek. A przy okazji chciałem Was zaprosić na naszą grupę na Facebooku. Jak Wiktor mówił, Swońskie. <laughs> Swojskie Gotowanie i Wędzenie, TikTok Swojskie Gotowanie oraz Instagram Swojskie Gotowanie. Tak to wszystko pięknie wygląda. Miłego dnia Wam życzę. Pozdrawiam. Cześć.